Już za chwilę.
Czy...
Nuclear Toad!
A.
Dwóch debili. Corruption Key tu jest! Daniel, this is bananas.
Już? Teraz jest ten atak, teraz jest ten atak.
Będzie próbowało. Au! Dobra, te spajki bole go mielą. Przejść terrarię na modach. A, tym razem cię zaskoczę. Bouncy spiky ball! No ale to jest dziura. O, czy im się uda? No, nie, nie wiem, szczerze. Jeszcze jeden możemy rozwalić. Au.
Mhm.
Poczekaj, już tu rozwalam. I... Kolejny muszkiet.
Mam kolejny shrine. I to taki dziwnie wyglądający.
Co? No to, to co tam jest, idzie, idzie automatycznie do mnie teraz.
Corruption Effigy. When placed down, nearby players have their movement speed and crit chance increased by ten percent.
<laughs> Te, pomóż!
Nearby players also nearby players also suffer a five percent decrease to their damage reduction.
<laughs> Pokaż to. Corruption Key tu jest, a ty o tym nawet nic nie wspomniałeś.
Serio? Pokaż to. Dobra, to co, robimy domki dla tych.
No idź tam, zacznij domki robić, ale takie fajne. Właśnie chyba spadłem cały świat terrariowy w dół. No ale to jest dziura! Ej, znalazłem fajny krew. Dobra, mam cztery, trzydzieści golda, nie chcę tego stracić. Ej, postawię to coś, co nam... To coś, co dostaliśmy z tego altara na naszym dachu. Już co, jedę z prawego oceanu na lewo.
Tu jest materiałem jakimś? Jest materiałem.
Au, au, ała, ała!
Firestorm Cannon? Co to jest?
To mamy dwa Goblin Scouty teraz. Ja wiesz co, mam miejsce, gdzie mi się Goblin Scouty spełnią. Nie wiem, czy nie pofarmić trochę tych klofów i nie zrobić goblinów. Ej, mogę zrobić, mogę zrobić ten goblin armię.
To nie jest piln.
Ej, chcesz przyzwać goblinów?
No, dawaj.
Ej, mamy piramidę pod bazą, pod tą, pod, pod pustynią.
Serio?
No? Piramida jest... Tu. Fajnie, nie? Muszę przyznać. Nie uwierzysz, co było w środku.
Kostium?
A, tym razem cię zaskoczę. Carpet. Yy, chcesz elevator zrobić?
Mhm.
Czy, a nie ma jakiegoś itemu, co robi elevator za ciebie?
Uuu. Au! Ała! Ała! A! Jestem confused. The fuck? Charging station. Ja to wszystko biorę.
Dostałem Yellow Seeking Machine.
Dobra, wiesz co? Potrzebowałbym tak dwóch minut przerwy i zaraz będę.
Mhm.
Cześć. Widzę, że doszło do niefortunnego zdarzenia i zostałem zabity. Mamy dom? Nie mamy domku.
Blade Crest Odd Sword. What the fuck?
Co to jest i ile to zadaje?
dwadzieścia sześć.
I z czego ci to dropło?
Z demona z lalką.
O!
Co, Torch God i potem Desert Scourge.
Scourge!
Scourge.
Scourge!
Scourge.
Is it Scourge?
Aczkolwiek po co nam butelka, skoro my i tak będziemy przecież...
Nie, nie, no zawsze, jak może są jakieś potki, które trzeba sam craftować.
Protezis, what?
Daniel, craftowanie potek to jest część mojego personality w tej grze, więc nie możesz tego ode mnie odjąć. O, a w Cthulhu to będzie kolejny boss.
O, o.
Przyszło oko Cthulhu, po prawej.
Dobra.
Harpoon. Chodź na arenę. O.
Już?
Już? To jest trzy czwarte H P. Te, to oko już szybkie jest. Okej.
To ta.
Au! To oko dość dużo zadaje.
Teraz jest ten atak, teraz jest ten atak.
Nie?
Jednak nie?
Sfejkował, sfejkował atak. A teraz jest.
Nie.
Nie? On się jakoś po prostu ustawia na ciebie.
Mnie oko jakoś za ciężkim bossem nigdy nie było.
No, to oko już nie żyje, nie wiem, czy wiesz. Bo mam jakieś trzy H P dosłownie, no. Dobra, to było łatwe.
Jo.
Jo, zapomniałem, że istnieje takie coś jak Shield of Cthulhu.
Co nam teraz zostaje zrobić?
<laughs> Czekaj, ja sobie wiki...
Idziemy na Desert Scourge?
Czekaj.
Idziemy na Desert Scourge'a?
Czekaj. Calamity Wiki co odpalę.
A, sp sprawdzasz, sprawdzasz na Rogue ten armor.
Tak, chcę zobaczyć Rogue.
Bouncy Spiky Ball! Bouncy Spiky Ball. Bouncy Spiky Ball. Czy ja muszę więcej mówić? Daniel, czy ja muszę więcej mówić niż Bouncy Spiky Ball?
Bouncy spiky ball. Life for Monolizer, a kupię sobie.
Yo, Bouncy Spiky Ball jest O P.
To chodź na Desert Scourge'a. Zobaczymy, jak nam pójdzie z nim.
Czekaj, yy, ja chcę sobie broń zrobić.
Dobra, dobra. Znaczy Desert Scourge ci dropi broń na Rogue'a, nie?
Gówno, prawda. Dobra, chodź na tą pustynię. Tylko trzeba byłoby zrobić arenę na te...
No, no platforma.
Albo ty rób platformę solo na pustynię, a ja idę sobie broń. O, o.
Idziemy robić event? Czy, czy nie?
A! Jak chcesz, gościu, ja tu...
Czekaj, ty sprzedajesz?
<laughs> Co to jest?
Dobra, ty sprzedajesz?
Ryby mnie gonią. Nuclear Toad!
A! Ty jest.
Nuclear Toad!
Ej, ej, z tego jest, z tego jest na ciebie armor.
No fajnie.
Blokować.
Podoba mi się, że ten event jest łatwiejszy od tego, co tutaj się normalnie dzieje. No dobra, niech ci będzie. Au! Od czego ja tak dostałem?
<laughs> Nie wiem. Nuklear. To brzmi totalnie, jakbyś, nie wiem, pojechał do Czarnobyla i spotkał taki...
Daniel, this is bananas.
No i dobra, możemy cofać.
Jak cofać? Ja tu przyszedłem po coś. O, podoba mi się to. Pokazać ci moją nową broń?
No dawaj.
Ja jest, no, wygląda tak dość słabo. Czy oni znerfili Shield of Cthulhu?
O, nie da się jak styknie pewnie.
Się zdaje.
Czemu?
No bo jakoś tak wolniej daszuję. Nie zadaje to jakoś bardzo dużo. Myślałem, że ten flask więcej będzie zadawał.
Styknie ognisko? Nie styknie, więc się postawi jeszcze jedno. No to na pewno na niego styknąć.
No to przyzywaj go, nie ma co.
Czekaj, przywołaczki. <laughs> Uwaga. O fuck, bo on te przydupasy ma swoje.
Ała, dostałem za siedemdziesiąt dziewięć.
Czekaj, ja spróbuję go bić tym, co dostałem, o tym. O, chyba bardziej bije niż, niż ten. Aha, bo on pluje jeszcze, no tak.
Dobra, te spajki bole go mielą. Jezu, jak piętnaście itemów z niego dostałem. Press none to consume ten procent of your maximum stealth. Magic, melee, ranged, ranged, rogue. O, encha- aha, Enchanted Axe, ty to sprawdzasz.
Łukasz, cztery.
A, to jest do rzucania! Ja myślałem, że to jest spear.
No.
<laughs> Gdzie jest Giant Clam i jak się go bije? Aha, tam, tak?
Sup.
W tym sunken, w tym.
Bullet.
O, Krabulon! Jak ja lubię Krabulona. Następnym razem. Kliknąłbyś.
Pewnie.
No i czemu mnie to zabiło? Oj, jestem w dość niefortunnym miejscu. Dwóch debili. Daniel, kupiłem czterysta pięćdziesiąt pięć wormholi. Nie, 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 nie.
I teraz uwaga, uwaga, uwaga. P, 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 P. Najpierw tu chodź.
Będzie próbowało. To jest runda druga jakaś, czy co? Ja? Przejść terrarię na modach. To jest jakiś Amidas.
<laughs>
Czym się uda? Dowiecie się następnym razem. Hihi.